Okej, więc jesteśmy już w gierce. Teraz wystarczy wejść do sklepu i zobaczyć, czy jest nasz Mecha Bo. Wchodzimy. No i jest. Jest. Ładny ten skin. dziesięć tysięcy star pointsów. Mam. No można kupić. No to co? Kupujemy. trzy, dwa, jeden. Kupujemy. No i Mecha Bo wlatuje na nasze konto. Ale ten skin jest ładny. Sobie jeszcze szybko screena zrobię. No, piękny. Dobra. I mam dwieście star pointsów. Przeżyję to. E, od, y, wy-, ubierzmy od razu tego skina. I zaraz lecimy do testowania, ale otwórzmy jeszcze tą skrzyneczkę, może coś nam z niej dropnie. Albo i nie. No i dobra. No i wytestujemy go sobie na Solo Showdown. Bardzo fajna mapka jest, krzaczasta, ale nie, są meteoryty. No dla mnie to jest trochę słabiej, ale co? No nie zwlekamy, nie czekamy, od razu gramy. Pierwszy Star Power ubrany, nie mam drugiego. No i jedziemy. Zobaczymy, jak się ten skin spisuje w grze. U, ale fart. Patrzcie, co ja tam mam w lewym dolnym <laughs> rogu mapy. Zniszczmy od razu sobie te dwie skrzyneczki. Dobra. Dobry początek będzie. Naprawdę dobry. Trzeba mieć na początku dużo parki obców, to wtedy można fajnego coś zrobić. Dobra, idźmy sobie od razu w te krzaki już. A patrzcie, kto, kogo tam wykryłem. Strzelamy, strzelamy. On chyba miał lagę jakiegoś, szczerze. Cztery już. Bardzo dobrze nam idzie ta gra. Sześć. I będzie siedem. No bardzo. Dobra. To chyba będzie win. Tam kolcik. Atakujemy. Dziewięć perkiów. Mogę miny w sumie rzucić, ale nie wiem gdzie. Zawsze dawałem je w ten tunel. Tutaj gdzie celuję. Ale no teraz to nie dam, bo można łatwo to obejść, więc... Na razie czekam. Na razie poczekam. Jeszcze teraz zniszczyli mi tego. Krzaki. Atak. dziesięć perkiłów mam, dobra, to było dobre. Tam jest szelka. Ona wchodzi w krzaki, głupie? Nie. Waha się, waha się. No, wykryłem się. Głupi jestem. Tam Daryl ładnie oberwał. Ale można tu rzucić jakoś te miny zaraz. Może tu, dobra, jakoś tak rzucę.
Za... O, jak ładnie oberwał. Zawsze rzucam tak, by nikt nie widział tych min. On zginie. Dobra. Kolejny kill. dwanaście per cubów. Aha, skin mi dodaje mocy. Można tak powiedzieć. Dobra. Win. Pierwsza gra wygrana. Naprawdę łatwo się grało. No ale takim skinem na kto by nie grał łatwo. Tak naprawdę skiny nic nie dają, pamiętajcie. Nic nie dają skiny. Tylko oczywiście, że ładniej, że wasz brawler ładniej wygląda. No ale lecimy teraz do drugiej gierki. Bo dziś można sobie ładnie wbić. Fajna mapka. Jedziemy kolejny raz. Dobra, je, teraz jeden. Ale dobra, najpierw się zajmę tym krukiem z lagiem. O, ale obudził się. Gdyby to był ból, mógłbym nie żyć. Tam jest kruk. Można go bić, można go bić, można go bić. Nie zdążyłem. Tam jest Bo. Weźmy z nim soja. On mnie widzi? A jednak nie chce ze mną. A dobra, chce. Dobra. A patrzcie, co ja zaraz z nim mu zrobię. Ja go zniszczę zaraz. Mm, zaraz go zniszczę. Tylko muszę wystrzelać swoją amunicję. A teraz atak, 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 atak. Dobra. Zniszczony. Daryl. No i ja tak głównie zawsze robię z tymi, bo, bo ja tak czuję się niepewnie. Brałem soję, ale mnie niszczyli, więc ja zawsze niszczę teraz. Więc nie mówcie na mnie, że teammate się niszczę. No ale też solo właśnie na tym <laughs> polega. Jak chcecie łatwo wygrywać, bierzcie soję i niszczcie. Taka rada. Chociaż zdarzają się też fajne sojusze, że naprawdę dochodzicie i, i często nawet tamten oddaje wam wygrać, jak zostaniecie przy showdownie. Z Dynamike'ami bardzo fajnie brać soję. Jak oczywiście gracie tym Dynamike'iem. Ten Rico mnie denerwuje. Dobra, siedem cubów. Mortis tam biedny ucieka, soj. Dobra, szybko idę po par cuba. No tam jest ten Rico, on zaraz zginie, no nie ma szans ze mną, umówmy się. Dobra, jakoś trzeba. Tu, jest, tu są moje dwie minuty, więc ten kruk w sumie jest okrążony. Ale przejdzie. On zginie.
Dobra, dziesięć cubów. Powinienem to wygrać. Nie, ginie. Dobra. Win, kolejny win. Ale dziś passa. Bardzo fajnie. No to co? Widzimy się w kolejnej gierce. Ale też otworzymy skrzyneczkę, więc nie widzimy się. Na razie sobie otwórzmy skrzynkę. Może nam coś, jakiś Star Power wydropnie. Ale raczej to jest niemożliwe. No właśnie. Mam pięć tysięcy golda i czterysta czterdzieści gemów, bo kupiłem tą ofertę. Yy, I puszczę ją wam yy, w ten, w, w prawym lub górnym rogu filmu. Teraz będziecie mogli ją widzieć. Ale my lecimy do kolejnej gierki. Może będą trzy winy, kto wie. Ale na razie jedziemy. Nie zamartwiamy się. Dobra, tam jest szelka. Nie trafiłem nią, w nią ani razu. Tam jest Bo, więc w sumie można z nim się steammate'ować. Fajnie by było. Ale zobaczymy, czy ten Bo chce. Zresztą tu zniszczmy sobie tą szelkę. Dobra. Chyba wziął z nami soja, co jak myślicie? Ona, ona zginie zaraz. Oj, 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 tu są meteoryty, więc teamować się raczej nie można, ale zniszczmy go sobie. Mortis na pięciu. Jak on to zabrał, nie wiem. A może pozabierał tej szelce. Ja to będę kontrolował, to są miny, no ale Mortis łatwo może zaktywować te miny, więc... Tak samo Kruk, bo jest szybki. Leon. Sandy? Nie wiem, czy jest takiej samej szybkości jak Kruk. Piszcie w komentarzach, bo ja, nawet, bo ja nie wiem. Nie mam Sandy. Dobra, możemy jakoś go spróbować podjechać. Chociaż ten Mortis chyba go podjedzie. Ale nie, oni mają soja. Oni mają soja. Dobra. Okej, tam jest Bibi. No to atak, atak, atak. Podjazd. Że to Shelly mi zbierze, no właśnie. Boże. Jakoś jeszcze coś mogę w tej gierce ugrać. Dużo H P mam. Duży damage, ona ginie. Ale nie, plaster ją leczył, a ja teraz zginę. Zginę teraz. Nie, nie, niestety. No dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy odcinek wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję na tym kanale i łapkę w górę. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!